Witam serdecznie, Paweł Miszczynski. Chciałbym dzisiaj pokazać leczenie mięśnia gruszkowatego. Często bywa u pacjentów problemem mięsień gruszkowaty, gdzie daje kompresję na nerw kulszowy i często pojawia się promieniowanie od pośladka do kolana, w ostrych przypadkach, gorszych przypadkach nawet czasami od tyłu do, do pięty. Pokażę, jak terapeutycznie ten mięsień rozluźnić. Ok, przebieg jego od drugiego kręgu, od drugiego kręgu krzyżowego do krętarza większego kości udowej. Palpacyjnie szukam sobie jego kciukiem. Tutaj mamy go, znalazłem. Tutaj u Dariusza, sportowca, jest dosyć wyczuwalny duży tonus. Znalazłem go. Szukam takiego właśnie punktu spustowego, jego, gdzie jest większe napięcie. Czuć?
Tak.
Czuć, nie? Ok, dajemy delikatne zgięcie w kolanie, odwodzenie w stawie biodrowym. No i teraz delikatną rotację wewnętrzną, zewnętrzną. Delikatnie z rotacji wewnętrznej kolano idzie, biodro idzie do środka, czuć jego napięcie jeszcze bardziej. I od krzyżowej kości do krętarza palpujemy z delikatną rotacją i staramy się go rozluźnić. Jeżeli kciuk boli, biorę sobie łokieć, też nie ma problemu. Rotacja, palpujemy i automatycznie, nie potrzeba tyle siły, pracuję ciężarem własnego ciała. Sobie mięsień gruszkowaty rozluźniam od krzyżowej kości do krętarza. U Ciebie jak wygląda? Ok? W porządku?
Tak. Czuję delikatnie ból, ale do zniesienia.
Ok. Dobrze. Z delikatnym rozluźnieniem, rotacja w drugą stronę. Już nam trochę się poluźnił, nie ma już takiego oporu. Rotacja robi się fajniejsza. Ok. I wracamy do rotacji do wewnątrz biodra. Trochę luźniej?
Mhm, zdecydowanie.
Ok. Prosta technika fizjoterapeutyczna rozluźnienia, rozciągnięcia terapeutycznego mięśnia gruszkowatego. Pozdrawiam serdecznie, Paweł Miszczyński.